Zapowiedź kanału, intro kanału i jak zrobić taką zapowiedź na YouTubie, różnie nazywane, intro, zapowiedź. Pokażę Ci, jak to wygląda, jak to zrobić, czyli wideo po lewej, wideo po prawej, logo na środku, no i wjeżdża tematyka jeszcze na środek. Jak to zrobić? Dowiesz się z tego wideo. A więc tak, do zrobienia takiej zapowiedzi na kanale użyjemy sobie Canvy, ale na końcu dodamy sobie muzykę w, na, na, na smartfonie i ja polecam program YouCut, ale to pokażę Ci później. Dlaczego, dlaczego polecam na początek dla początkujących YouCut? Dlatego, że CapCut jest opcją oczywiście bardziej zaawansowaną, kosztuje na ten moment kilkaset złotych na rok. Jeżeli nie masz jeszcze budżetu, chcesz zacząć, dopiero zaczynasz swoją zabawę, jeżeli chodzi o, o programy, to polecam Ci YouCut, jest o wiele tańszy, ma, będziesz musiała dodawać yy, oczywiście napisy ręcznie, bo ten program nie ma tej funkcjonalności. W CapCut oczywiście generuje Ci, generuje Ci napisy z Twojego filmu, ale, ale oczywiście ma inne możliwości, które na sam początek wystarczają. A więc tak, od czego zaczynamy? Od czystego projektu, czyli robimy sobie nowy projekt. Utwórz nowy projekt. Myślę, że w can- podstawy Canvy już znasz. No i tutaj wpisujemy sobie YouTube. I teraz tak, zaczynamy tak naprawdę od tego, żeby to było wymiarowo ok, więc w zasadzie możemy sobie wziąć baner na YouTube. Będziemy te elementy dodawać, one będą później miały ruch, także nie musisz się tym przejmować. Tworzymy sobie czysty projekt. I teraz tak, ważne jest, że w przesyłaniu na swoim smartfonie masz zainstalowaną, też będziesz mieć zainstalowaną Canvę, no i ze swojego smartfona po prostu przesyłasz pliki tutaj. I tak jak widzisz, są moje pliki wideo, które mam przesłane ze smartfona. Jeżeli chodzi o odczekanie, to chwilę musisz odczekać, żeby to się pojawiło tutaj w chmurze oczywiście, więc jak dodasz na smartfonie, po, po zainstalowaniu Canvy na smartfonie, chwilkę odczekaj, odśwież, zaloguj się ponownie i będziesz mieć tutaj swoje filmy. Więc tak, bierzemy sobie, weźmiemy sobie jakieś teraz dwa nowe filmy.
Ale teraz tak, tak jak widzisz, możesz tutaj użyć, możesz użyć szablonu, albo możesz je po prostu osadzić w ten sposób. Co oznacza szablon? Czyli możesz użyć siatki, jeżeli masz jakiś konkretny kształt, gdzie, jak ten film chcesz osadzić. Przykładowo bierzesz, chwytasz film i tak jak widzisz, on się osadził w tej siatce. Ja tego nie potrzebuję, ale jeżeli chcesz, możesz sobie wybrać spośród, spośród siatek, czyli z elementów używasz sobie jakiejś siatki, nie wiem, kwadrat i możesz poprzez drag and drop przesunąć i ten film osadzi Ci się w tej siatce, którą sobie wybrałaś. Gdzie jest więcej siatek? Wchodzisz sobie na elementy, no i tutaj masz, tutaj masz siatki. Ale nie o tym teraz, to w innym wideo. Teraz skupmy się na tym, żeby zrobić takie samo wideo, takie samo intro jak w moim wcześniejszym projekcie. Więc tak, tutaj sobie przesuwamy, chwytamy sobie dolny prawy róg, rozciągamy, dopas- możemy sobie dopasować. Znowu wchodzimy na przesyłanie, znowu sobie bierzemy wideo, tym samym sposobem też przeciągamy do samego końca. No i mamy dwa filmy, gdzie zobaczysz, jak co się będzie później działo, jeżeli włączymy sobie play. Przechodzimy teraz do swojego logo. Oczywiście, jeżeli przesłałaś sobie swoje logo, no to jest ono w obrazach. Więc jeżeli tutaj mamy, mam, wezmę jakieś nowe logo, dajemy je na środku, dodajemy przykładowo jeszcze, co to za kanał, o czym to będzie. Zrobimy sobie porady i wskazówki. Zmieniamy sobie czcionkę, bądź całkowicie bierzemy efekty i bierzemy sobie taki efekt, żeby nam się to trochę przykryło. No, przykładowo, nie wiem, możemy sobie jakiś zielony wziąć.
I jakieś inne. I oczywiście jakieś, jakąś inną czcionkę, naszą czcionkę. I teraz tak, tak jak widzisz, mam już, mam już tytuł, dodaję kolejny podtytuł, o czym to będzie. Porady. Zrobimy sobie coś dla całkowitego przykładu. No i tak jak widać, znowu możemy sobie zamienić czcionkę na swoją czcionkę. No i przesunąć. I teraz tak, chcemy, żeby tutaj się coś działo, więc zaznaczamy logo. To logo nam yy, widać, że ono jest zaznaczone, jest w ramce. Przechodzimy do animacja. No i tutaj wybieramy sobie jakiś, jakąś animację, którą chcemy, żeby nam to fajnie wszystko grało. Zrobimy, zrobimy sobie przykładowo to. Albo może coś innego jeszcze. Niech będzie to. Porady i wskazówki teraz. Klikamy, zaznaczyło się na niebiesko. Też chcemy, żeby nam to wjechało, więc zaznaczamy animację. Przy wejściu lub oba efekty, szybkość też możemy sobie ustawić. Możemy po prostu, żeby nam się fajnie teraz pisało pomalutku, więc użyjemy sobie, litery nam wskakują jako podskoki. No i zaznaczamy, no tutaj może zwiększę literkę. No i tutaj tak samo napis, o czym to będzie, też sobie może wjechać. No i tak jak widzisz, zaczęło być dynamicznie. W podglądzie, czyli tu klikasz sobie play. No i patrzymy, co tu się dzieje. Tak jak widzisz, trochę, trochę te dwie osoby wyglądają tak samo. Teraz jak, jak to widzę, to, to mi to nie gra. Więc w tym momencie wymienię sobie to wideo. I to jest bardzo fajny moment, w którym e, dokładnie widać, czy ci to gra, czy nie. Więc bierzesz sobie po prostu jakiś, jakieś nowe wideo i sprawdzasz, czy, czy ta całość gra ze sobą, nie? Dodamy teraz, o, to jest fajna rzecz, która ci się może wydarzyć, czyli przykryłam sobie całkowicie wszystko. Po prostu cofamy i jeszcze raz. Teraz tak, osadzam sobie to luźno I kiedy może ci się takie coś wydarzyć, że ci się po prostu za-, y, pozakrywa, y, zakryło, y, cały projekt ci się zakrył filmem? No musisz uważać na to, że możesz przez pomyłkę po prostu przykryć całą, całą swoją jakby siatkę jednym, jednym wideo. Y, na, zobaczysz, jak zaczniesz to robić, zobaczysz na wyczucie, który to jest moment. No i teraz tak, zerknijmy, jak to teraz wygląda. No jest lepiej. I to jest mniej więcej ten efekt, czyli tu mamy jakiś ruch, tu mamy jakiś ruch i tutaj sobie wje-, wjechały napisy. Tu może po prostu jeszcze jakiś baner w-, wjechać, subskrybuj. E, tak jak wiesz, w Canvie, mm, możesz ten przycisk subscribe od razu sobie pobrać. On tu jest bodajże w wersji, e, premium, ale bodajże w takiej bezpłatnej też tego typu, więc też możesz od razu go zaznaczyć, możesz włączyć animację, żeby ci tutaj migał. Przykładowo możemy zrobić, żeby, żeby on tutaj bardziej był widoczny albo pulsował na przykład. Tak z reguły, z reguły mają, e, wiele osób ma ustawionych jako pulsowanie. Zerknijmy jeszcze raz. Brakuje oczywiście tylko tego, żeby tutaj była muzyka lub dograny głos. Jeżeli denerwuje Cię tło filmu, y, jeżeli chodzi o głos, no to oczywiście wyciszasz sobie, czyli klikasz na film, on jest zaznaczony na niebiesko i jedziesz s-, y, suwakiem całkowicie do lewej. I tak samo ten film. I teraz tak, ja nie polecam, y, muzyki tutaj stąd. Akurat mnie nie odpowiada, ale Ty możesz sobie jak najbardziej użyć, więc tutaj wchodzisz na audio, wpisujesz sobie intro, wpisujesz tutaj intro, no i tutaj mamy za darmo, wiadomo, z koroną to są pro, wersja pro, yy, więc wpisujesz sobie intro. No tak jak widzisz, tutaj są jakieś intra. Ja akurat wolę, wolę intra z innego programu, ale jeżeli chcesz, to oczywiście możesz użyć tego intro.
No i teraz tak, jak to zrobić? E, przeciągasz, także to jest bardzo intuicyjny program. Przeciągasz sobie to, czyli drag and drop, tak jak widzisz, tutaj przeciągam i widzisz, że muzyczkę mam tutaj na dole w ścieżce. Także spróbujmy to puścić. No dokładnie, akurat tutaj do tego klipu, który jest troszkę dłuższy, musiałam dać dwa. Ty to możesz oczywiście skopiować, czyli tak jak widzisz, ten kasuje, ten kopiuje. No jeszcze raz. Dwa razy mam to samo. Teraz tak, ja, co ja robię dalej? Ja robię, pobieram sobie to wideo, ale pobieram to na smartfonie i później przechodzę do tego, że ten, to wideo po prostu zaciągam do YouCuta. Jak to zrobić, pokażę w następnym wideo. Dzięki za uwagę. Subskrybuj mój kanał, jeżeli chcesz więcej tego typu porad. Pomoże mi to po prostu się motywować do tego, żeby nagrywać dla Ciebie więcej.